Dobra, idziemy. A! To ten pan od WF-u, jak on był? Łoś? Nie.
Nie pamiętam.
Jeden był Pawłowski, a drugi nie pamiętam.
Nie pamiętam.
Niech będzie Łoś. Super ktoś.
On będzie wiedział, że to o niego chodzi.
<laughs> Na pewno. Ale będzie dumny, nie? Że youtuberzy wspominają, słynni youtuberzy o nim mówią.
Tak.
Czekaj, w ogóle spojrzę na tą mapę. My w ogóle idziemy gdzie indziej. Nie idziemy w ogóle w tym.
Aha. Dobra, drugi cywil do ratowania. No chodź tu.
Nie ty weźmiesz, to i tak punkty dostanę, no.
No ale ja ten nie chciał nic. Dobra, nieważne.
A co chciałeś tam zrobić?
No dać batonik czy coś. Myślałem, że on jest ten potrzebujący. Ale nie był.
No i dobra. No już kminie. Dobrze, dobrze, dobrze się wszystko ten. Teraz będzie lepiej, nie będzie jak ostatnio problemu z tym sterowaniem.
Jak ostatnio?
No, jak graliśmy ostatni raz, czyli pół roku temu?
Jak jeszcze świat nie był martwy.
Tak, jak wkraczaliśmy w tą strefę. Ty zobacz to jak dawno temu.
No.
O.
Co nowego? <laughs>
No to wszystko, nasze tematy się skończyły. <laughs> Ładną pogodę mam. <laughs>
Tak. To World Trade Center przed nami? Bardzo niesmaczny.
Tak, ale to nie, bo to jest połączone.
Wiem, że nie. Ziemia do Michała.
Ja nie jestem taki pewien, czy ty wiesz.
Żartowałem. Coś tam pykało.
Tak, ale my to na razie nie.
Broń?
Na razie idziemy cinema. Chodź.
Cinema. Dobra.
Wiesz, jak mówiłem do tych Amerykańców cinema, to patrzyli na mnie jak na idiotę.
A co oni? Co oni?
Movie maker.
Co?
Movie maker, no.
Nie.
Ale to może, bo są mieszańcami, to wiesz.
<laughs>
Po jamajsku trzeba było do nich. <laughs>
Kino trzeba było.
No.
Kino. Tak się mówi.
Kino Bambino, suko.
Gdzie my biegniemy?
No na ten, na nabrzeże.
Okej.
Zaufaj mi. Search your feelings, my friend.
Okay. <laughs>
Zobacz, tutaj nawet w czasach pandemii próbują zadbać o rozwój naszej rasy. <laughs> Co ty masz taki laser? Jak ten?
Tak.
Jak miał Conan w tym swoim rave show? <laughs> Ale zobacz, to będziemy musieli wejść w ogóle w tą strefę naszą śmieszną, czy coś takiego.
Jaką strefę? Gdzie my jesteśmy na mapie? Czekaj.
No, na prawie końcu mapy.
A, okej.
Tam w ogóle widzę tych z miotaczami, ale na razie tam nie idziemy.
Ale oni będą mieli trzeci poziom, więc my ich...
No, zabiją nas po prostu.
Wiesz. No pewnie tak.
Zobacz, znalazłem laptop.
Mhm.
Uncle Joe, is that you?
Jak ja go zbiorę?
Yeah, sweetheart, it's me. How are you, kiddo?
Ty też możesz chyba, nie?
Ja też muszę...
Dobra, fajnie.
No, to co, na dzisiaj koniec?
To... <laughs>
<laughs>
No to to zebraliśmy. To teraz zaginione... Albo tutaj raport zajścia weźmiemy ten. Dobra, to pójdziemy tą... No trafimy na nich, bo będziemy tędy szli.
Zamknięte drzwi mamy oznaczone na mapie. Co to znaczy zamknięte drzwi?
Nie wiem, klucze, mamy klucze pod dostatkiem. Wszędzie wejdziemy.
A ty masz te klucze do tego.
O! Wyczuli nas chyba. Nie, to my ich wyczuliśmy. Dobra, ja tutaj.
Pierwsza walka po miesiącach.
Ty, oni mają 24, co ty gadałeś?
Tak?
No.
No to dobrze. O, tam jest złoty jakiś.
No. W ogóle strzelanie tam takie prościutkie jest i dużo zabijasz.
Jak się rzucało granaty i takie tam?
O kurwa, rzucają właśnie we mnie granatami.
No. <laughs> Będzie niełatwo wrócić.
Bo on jest od granatu.
No. A jak się rzucało granaty?
No, w tym. Strzałki. Strzałka w prawo.
Strzałka w prawo?
Dwa razy ją kliknij, czy co? Nie pamiętam.
W lewo.
Tak? Tak.
W prawo jest ten, no, leczenie, no.
Uleczanie. Wybuchnie sam. Ale jesteśmy.
No ładnie nam poszło jak na pierwszy raz po takim czasie.
Tak, trochę się... O, co się stało? A, jeszcze działa na nas ten granat, co rzucił.
O. O Jezu, kapstura.
Ale batonikiem możesz usunąć ten efekt. Tu trochę zostawił.
Czekaj, dał mi to jakąś, dał mi jakąś broń. No mi tylko dwie jakieś kawałki broni.
Sprzeda się.
No pewnie.
No dobra. Czekaj, jak oni mają 20... To my jesteśmy w Hudson i to jest... Misje są tu na poziomie... Jak tu się patrzy?
5-9.
No. Okej. Widocznie się dostosowali. Może jakiś update był albo coś przez ten czas. Ale nie aktualizowała się w sumie.
Czekaj. Dobra.
Czujesz krew? Czujesz to?
Czuję, że...
Znowu czerwone jest przed nami, widzisz na mapie? Dawaj ich.
O, rzucam granata.
Wow.
O! To po wszystkim?
Tak. <laughs>
Jest, jeszcze ktoś żyje. O, są.
Biegną. Z drugiej strony też.
A, to tutaj są. Bo to dwie bandy. Coś zostawił.
Nic nie widać w tej śnieżnej mgle.
No. <laughs> Dobre. Ale jedziemy, człowieku. Ale nie jest łatwo, bo tak najprościej jak zakładaliśmy, że może być. Bo jednak ten poziom trochę mają wyższy.
No tak, tak. To dobrze.
Za jaki tutaj idzie kruk, taki wkurwiony. Nie, to mewa. Tak więc będzie dobre wejście. No i tam jakiś dzisiaj oczyścimy chyba jakąś strefę. Bo zobaczymy.
No coś, tak, tak. Coś trzeba.
Skończymy ze strefami, to wkraczamy do tego. Do strefy mroku.
No ja wiem. Ja się nie mogę doczekać. Wszystko znam.
Tyle lat i nigdy tam nie byłem. Nawet nie przyglądałem nawet co to jest, nie?
No. No ja też dalej nie patrzyłem. <laughs> Nie wiem nic.
<laughs> Czekaj, bo ja teraz... Aha, to jest tu. To musimy tam wejść. Na brzeże. A tu jest jakiś rzezimieszek chodzi. Czy to człowiek?
No, ale nie chcę nic mówić.
Nie, to jakaś baba. Co to za baba? Babsztyl. O, tu jakiś szczur. Czekaj, czekaj, bo to gdzieś tutaj powinno być. A nie, tutaj.
Cool crap makes it all worth it.
Coś ktoś gada.
Słyszysz to? No.
No właśnie, tylko nie wiem, czy to źli, czy...
Not quite done here.
Chyba źli.
No, na czerwono jest, ale nie widzę ich.
Są tutaj.
Uaaaa! Jak się rozłożył, jak Jordan.
Tu jest laptop.
A w środku?
No.
Dobra.
So, are you coming or what? Jersey? Come on.
Jersey, come on, suko. Dobra. Co ty tam biegasz? Jak szalony.
No szukam sobie czegoś.
Ha! Guza chyba. <laughs> Dobra. To teraz po telefonie pójdziemy.
A gdzie ten telefon?
Co to jakiś ubrany jak Ukrainiec, ta czapka, uszatka.
A granie z telefonu, tak? Ja sobie zaznaczę też na mapie.
Tak.
Ja tak chodzę i to jest moja sprawa.
<laughs> Moje ciało, moje... <laughs>
<laughs> Tak, mój wybór.
Tak. Będziemy musieli przejść przez inną strefę, ale to mniejsza o to.
Hell's Kitchen.
Nikogo chyba nie napotkamy tutaj.
Jakoś pusto się zrobiło, tak to ciągle coś było.
W ogóle w dwójce to tam to dopiero pusto jest. To. Tam nawet ludzie nie chodzą.
Aha. Co ty tak krytykujesz tą dwójkę?
<laughs> Ale fajne strefy za to zrobili.
A gdzie się dzieje dwójka w ogóle?
W Waszyngtonie.
A.
Sami murzyni, nie? <laughs> Atak klonów i to jeszcze tacy sami wszyscy. Klientka murzyn. Komuś się nie chciało robić postaci.
Może się ten... Rozbudowuje gra, jak się gra w kilka osób czerwonych, gdzie mam na mapie.
Może. Whatever, słyszałeś.
No słyszałem.
O, o! Są tutaj.
I z przodu też.
O. Chciałem granat. O, jeszcze jest jakiś.
Gdzieś jeszcze jakiś jest tam.
Tutaj jest. Oh yeah. Aż się żyć chce.
Chodź pod ten telefon. Czy gdzie to jest?
O, dobra, dobra. Czekaj, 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 bo się No dobrze, dobrze idziemy w tym kierunku. Tak, tak, tak. Dobrze idziesz.
Za murem.
Tak?
<laughs> Tak.
Może tu trzeba przejść przez to, czy nie?
Nie, nie, to są drzwi, to są drzwi.
Może można, nie wiem.
Nie można. I to jest ograniczanie moich tych.
<laughs> Można, co ty?
O! A ja nie mogłem z tego... Z tego można, nie?
No.
A <laughs> jak byłem na tym, o, to nie można było.
Aha, no. Chciałeś przedobrzyć, chciałeś być za mądry.
I co?
O, tu wejdę wyżej.
<laughs> Zachowałem się jak bezczelny socjalista.
And we've got Cindy with us now, live on the phone from New York. Cindy, what can you tell us?
Jak ten maseczkowiec.
Dobra. Byłeś na marszu antykowidowców.
Tak.
<laughs>
Kaszlałem na wszystkich.
Czekaj, dobra, tu ale pięknie, zobacz. New York, New York. Choinka.
Tu jeszcze jest tu jest pełno tych telefonów, widzę. 3 telefony.
Aha, dobra, czekaj. Aha, bo już to wzięliśmy.
4, 5 telefonów, 6 telefonów. Jezus Maria.
Dobra, to teraz do telefoniku. O, do tego właśnie pięknego budynku pójdziemy. Fajnie, fajnie.
Prowadź.
Emergency. Tacos. O, Starbucks można zamawiać przez Glovo. Nie wiem, jak oni to robią.
Serio?
No. I dzisiaj bezpłatnie można było. Ha!
To jestem ciekawy, czy to przychodzi w jakikolwiek sposób jeszcze ciepłe.
O kurde, nie wierzysz w tym? Jak ci Gruzin przywiezie. <laughs> Ciepłe będzie?
<laughs>
Wiesz, żółte ciepłe.
Jak Starbucks, tylko lepszy.
Tak. <laughs> Taki kaukaski.
Jeszcze nie korzystałem z Glovo jako że...
Co innego jak żarcie, nie? Ja też.
No.
A przecież zakupy można robić i tak dalej.
Co to jest? Skryte ślady agenta.
Tak, ale to później. Bo ślady agenta to będzie kilka stref.
No wiem.
No.
To ty mi tak wyliczasz tutaj, gdzie, co i jak. Ja chcę misję jakąś.
Bo jakbyśmy my robili po twojemu, nie? To byśmy zaczęli tu, tego nie dokończyli, potem poszlibyśmy gdzie indziej, na drugi koniec planszy.
No to co? No i dobra, no.
No niepoukładane to wszystko jest.
I dobra. Jakieś emocje.
Emocje będą, jak skończymy przysłanianie tego.
Stanąłem na analizie i agenta i...
Chodź, tutaj jest telefon.
Co i ten telefon?
Ale jakiś gość przy tym leży. Fajnie. Wypadł mu z ręki. Przykre.
Sarah Helpline, how may I help you?
Oh, thank God. I try to reach the hospital, but I think I need some help.
Ale jak ja to chcę przerwać?
Okay, ma'am.
Dobra.
Trzymasz kwadrat.
Kiedyś sobie, jak to już wszystko zbierzemy, będę sobie przesłuchiwał, bo jestem ciekaw. W co drugim, nie? W co drugim tej wiadomości to pary do siebie tam dzwoniły, nie?
No.
Parę oczywiście tęczowe.
<laughs>
<laughs> To tak jak nie para w sumie.
Tutaj jak było to wyjście, to było tam przy tym metrze, co mieliśmy tą epicką walkę, co tak lataliśmy i ginęliśmy pojedynczo, pamiętasz?
No.
Wracaliśmy. No to tutaj było.
Tak?
No tam wyjście było i te tory na dole.
A możliwe, tak. No dobra, sprawdzimy to, nie? Już tu jesteśmy.
No dobra. O, to już drugi. Ja stanąłem na pierwszym chyba.
Wykryte ślady, ale co i co w związku z tym? Co tu się robi?
No właśnie nie wiem.
Coś jest w pobliżu? Właśnie też nie zagłębiłem.
To strzałka jakby pokazuje, tak? W którą stronę chyba iść?
Tak?
No na dole tak jakby. Spójrz na dół.
A jest, no faktycznie. Tak. No dobra.
No to idziemy.
No to idziemy, no. O, jest, dobra, to następna. 3.
Jest tak blisko.
Dobra, jest pokazane.
Mhm.
O, Joker to chyba był. O, są tu jacyś te mośki. Tu idą, zobacz.
To dawaj ich.
<laughs>
I właśnie jakbyśmy grali tak jak ty, to tak by wszystko wyglądało, nie? Bo 25 poziom robiłem misję.
Jak zwycięzca, ja jestem zwycięzcą po prostu, no.
Z szóstego poziomu choć misję zrobił.
Ale czekaj, bo my chcemy odkryć to. Gdzie to nam wskazało?
No właśnie gdzieś to... O, tu jest, tu jest.
Jest, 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 dobra.
A i tam. To może w pociągu? Nie.
Nie było tam żadnych tych? No siema.
Może.
No, znaleźliśmy coś.
Wow.
Spiesz.
Fajnie. A to można... A, to trzeba wziąć.
Tak. Ale to było emocjonujące. A powiedz, że nie. Chciałeś czegoś...
No nie mogę zaprzeczyć, nie mogę zaprzeczyć.
Chciałeś czegoś nowego?
Jeszcze 17 będziemy mieli wszystkich. Bo trzeci z 20.
Nie, to jest... Aha, ale nie, bo na tej planszy to nie ma tyle tych rzeczy, to gdzie indziej są.
A nie, nie, to chyba ogólnie, no.
No. To tutaj następny.
Chyba, mam nadzieję.
Zaginiony agent teraz, następny.
Jezus Maria, chodź na jakąś misję.
Oczyścimy tą. No, to kiedy my to już zrobimy? Dobra, jeszcze zrobimy ten jeden, ten i...
No.
Boże, przecież...
Na 30 poziom misję, dawaj, będziemy się męczyć 40 minut, będziemy walczyć i ginąć. Ja chcę tak. Będziesz miał ten atrakcyjny filmik na YouTube'a, jak się kłócimy, że
<laughs> Ja nie płacę za gry za to, żeby przegrywać.
obwiniamy.
<laughs> O cholera.
Dobra.
A gdzie to jest? Prowadź, nic nie zaznaczyłem na mapie.
No tam pójdziemy. Snoop Dogg.
To nasze psy nie są? Bo mamy w tej agencji coś tam, pamiętasz? Tam były psy.
Tak, ale to nie są nasze. A może? Nasze to są, wiesz.
Ja sobie muszę obejrzeć na YouTubie jeszcze raz ten snajperski pojedynek, co ja tam zginąłem dawno, a to żeś 40 minut.
<laughs> No to było ciekawe.
Po jednym strzale.
<laughs> To było straszne.
Czy to nie było emocjonujące?
To było straszne po prostu.
To było emocjonujące.
Patrz, ten kradnie tutaj, murzyn. <laughs> Zobacz, ile butów.
<laughs>
<laughs> Zostaw, to nasze teraz jest.
Są Kanye Westa, bo...
<laughs> Uciekł. Dobra. Bardzo, bardzo zdjęty będzie jak nic ten film. Jest tutaj. Oh yeah.
A to
Przychodziliśmy tutaj i nie wyświetlało, nie? A zobacz, jak w ogóle ten...
też agent? To też agent, tak?
Tak. Ja nie... Aha, nie wszedłem na to.
To było jeden...
Pewnie trzeba wejść do tego na pewno, no.
Tu będzie pewnie jakaś walka.
Już widzę ziomków. O, o, o! Ze wszystkich stron!
Uważaj u góry. Okej, nie było tak <laughs> źle.
Okej.
Dostałem kurtkę nową, później się przebiorę. Dobra, tu jest ten drugi ślad i w którą stronę?
O, już musi, bo nowa.
Do góry.
W górę.
O Boże, to jest co 3 metry tutaj ominąłeś.
Ha, widzisz, jak się zainteresowałem tematem? <laughs>
Zaskakujące, musimy iść tam. Nie wpadłem na to. To myślisz, że tutaj. Jezus Maria.
Jest?
Do góry. <laughs>
Jest znowu? O, to aż 7! Przestanę.
Przesadzili trochę tutaj. Słyszysz? Słyszysz?
Tak, już słyszałem, your mom teaching is shit.
I znowu jest?
Tak.
A tam widzę leży, to jakbym nie mógł to podnieść teraz.
<laughs> Nie, nie możesz.
Idę to podnieść. Dobra. I widzisz? Na spokojnie.
No wspaniale, no ja wiem. Wspaniale było.
Dobra, ja teraz spojrzę na mapkę. Gdzieśmy jeszcze nie oczyścili, czego jeszcze my nie zrobiliśmy. 16, 18, 19 to już zrobione. 20. Kips Bay. Jest potyczka i jest misja. I misja poboczna. Poziom 20-23.
Gdzie to widzisz?
Po drugiej stronie mapy, po prawej stronie Kips Bay.
A, to tak na ostro teraz, tak?
No bo chciałeś ten, nie?
Keeps Bay.
No. I kryjówka jeszcze nie jest, bo, no, kryjówka w ogóle nie jest.
Keeps Bay, dobra. A to...
Tak więc trzeba będzie się przetransportować do Flatron District i stamtąd przejdziemy sobie.
Czyli wyżej czy niżej?
Obok jest.
He didn't. But I sure as hell do something to him.
A, tutaj. Nie, co?
Okay, Agent.
Gdzie?
Those reports of Rikers activity on Lexington just
Obok tej
Dobra,
checked out in a big
Kips
widzę, dobra,
way.
Bay, no.
A JTF team confirmed.
przenoszę się tam. No.
That's where their HQ is located.
Yeah, right before they got grabbed off the street.
Już byśmy się przenieśli na PlayStation 5.
<laughs> Albo by nas wyrzuciło z gry. Ach.
Ciekawe, czy Xboxa mniej ludzi tak naprawdę tak dużo mniej ludzi chce, czy po prostu dużo więcej konsol mają, bo w Polsce się wydaje, że wszędzie preordery działają.
And this is a golden opportunity to eliminate the Rikers leadership. Let's take advantage of it.
No i bez problemu można kupić. Tylko wiesz co?
You are now
No.
Może też być tak, że po prostu więcej konsol dostarczą.
entering a safe area.
No i tyle.
No właśnie się zastanawiam, czy to jest niepopularność, czy po prostu więcej konsol.
No na pewno będzie w Polsce popularniejszy PlayStation, bo to widać po prostu po tym.
No zawsze jest, nie?
Po ruchu na mediach społecznościowych już nawet, nie?
No zawsze u nas jest, no u nas to jest kraj PlayStation.
Chodzi o markę.
No.
Chodzi o markę i tyle. Dobra, ja teraz to zgrywam i rozpoczynam następną.